Dzień dobry, kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku, filmiku, gdzie robimy taki wieczorny, nocny clean with me. Po angielsku widziałam kilka e, youtuberek e, na, z U K, ze Stanów, e, nagrywając te filmiki i oni to nazwali After Dark Clean with Me, że sprzątamy po ciemku, sprzątamy po nocy. Um, powiem Wam szczerze, że normalnie takie sprzątanie wieczorne to u nas w domu John to ogarnia, bo ja wstaję z rano z dziećmi i podział wygląda tak, że John po, jak już dzieci śpią, to ja idę spać o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, a John wtedy ogarnia, ale przez to, że trochę się tego nazbierało, dodatkowo on musiał kilka rzeczy z pracy dokończyć, to powiedziałam, dobra, to ty idź, ogarniaj w pracy, ja będę nagrywać i będę udawać, że ja zawsze sprzątam. <laughs> Taki mały joke. Dobra, ale jak widać było, e, nasz domek był trochę, wyglądał e, jakby małe tornado przeszło i te tornada mają na imię Matylda i Ema. Dodatkowo po prostu kilka rzeczy po prostu, nie wiem jak u Was, ale czasami te rzeczy się zbierają, a i nie zawsze mamy czas e, lub chęć wieczorami to sprzątać. To stwierdziłam, że tak, to jest taki dobry dzień, żeby to wszystko e, bardziej dokładnie posprzątać. Dałam sobie też na początku godzinę i tak po piętnaście minut w każdym mini pomieszczeniu na dole. To piętnaście minut tutaj na przedpokój i łazienkę i piętnaście minut na salon. Plus miałam kilka rzeczy, jeśli chodzi o dok- dokumenty do uzupełnienia i tak dalej, i tak dalej, ale dałam sobie godzinę, żeby to wszystko ogarnąć i to dla mnie było ważne. Jeśli chodzi o ten, tę małą łazienkę, to jest łazienka, która u nas jest najczęściej korzystana, powiem Wam szczerze, a i najszybciej się brudzi, bo tutaj wszystkie dzieci przychodzą, myją ręce i tak dalej. Um, no i widziałam, że muszę kilka rzeczy tam uzupełniać. W drodze na górę pozbierałam wszystkie brudne pranie i chciałam też Wam pokazać takie color catchers, catchers które za-, y, kupiłam ostatnio chyba w Rossmannie bodajże. I to super działo na pra-, działa na pranie ciemne i ja to też wsadzam, e, do prania, szczególnie jak robię pranie dla dziewczynek, to zauważyłam, że nawet jak tam się jakaś biała skarpetka, y, wpadnie do prania, to nic się nie dzieje, bo te wkładki wszystkie łapią cały ten kolor w praniu. To chciałam też z Wami się tym dzisiaj podzielić. Tutaj uzupełniam wszystko w łazience i też, e, po prostu dbam o to, żeby wszystko było jakoś w miarę czyste. Nie musi być idealnie, najważniejsze jest, żeby było zrobione.
Another night, I fall in your sight.
Cieszę się, że wpadliśmy w taki rytm z Johnem, że wieczorami sprzątamy i jak wstajemy rano, to wszystko jest o wiele <laughs> bardziej czyste niż było dzień poprzedni. Muszę Wam powiedzieć, to bardzo pomogło, że wstajemy i już mamy dom gotowy do życia. To jest coś, co po prostu nam ułatwia poranki i widzę, że to też po prostu utrzymuje taki porządek przez dłuższy czas. I to jest coś, co znowu, jak macie taką możliwość, to Wam polecam. Też, jak wspominałam, to John to normalnie ogarnia i coś, czego się nauczyłam i cały czas sobie powtarzam, bo my mamy inne metody sprzątania, ja zauważała, zauważam jakieś tam rzeczy, co on nie zauważa. No i coś, co cały czas sobie powtarzam, najlepsze jest to to, żeby było zrobione, nie musi być idealnie. Nikt na to nie zwraca uwagi, tylko jakby ja, czy, czy może moi rodzice, ale to nie jest coś, co jest aż takie ważne, żeby blat był idealny, bez żadnego okruszka, tak? E, oczywiście lubimy, jak jest czysto, lubimy, jak jest porządnie wszystko poukładane, no ale to nie jest najważniejsza rzecz i też się skupiam na tym. Tutaj coś, co też zaczęłam robić bardzo często, to jest myć e, dokładnie naszą maszynę do kawy. A ostatnio oglądałam na TikToku, jak ktoś tego nie robił i tak się, <laughs> tak się tym przestraszyłam, że teraz, jak mówię, jak e, albo wieczorem to robię, albo rano, żeby po prostu upewnić się, że to jest na sto procent czyste.
Time and drink from my cup. You hypnotize me with the gift of your tongue. Take a moment and look all around you. I don't want you caught off.
No i tutaj, jeśli chodzi o ten stół, to też bardzo dbam o to, żeby wieczorami wszystko było, już nic nie było na tym stole, bo też coś, co zauważyłam, jest jak jedna rzecz jest na stole, to potem już wszystkie prace tam są, wszystkie zabawki na tym stole lądują i tak dalej. I to ma ogromny taki impact, jeśli chodzi o porządek w domu. Jak jest jedna rzecz To po prostu wygląda, jak jest bałagan, jak faktycznie nie jest tak źle. Ja też bardzo często jak sprzątam, szczególnie wieczorami, to lubię sobie zapalić świeczkę, zrobić herbatkę, żeby to było też tak sympatyczniejszy czas. No i tutaj popatrzyłam się zegary-, na zegarek i widziałam, dobra, mam jeszcze tylko pół godziny, teraz jest czas, żeby pochować zabawki. A dodatkowo chciałam powiedzieć, że moje dzieci ogólnie sprzątają po sobie, jeśli chodzi o zabawki i tak dalej. Tutaj po prostu mieliśmy taki cały dzień w domu razem a i akurat nie zdążyliśmy, żeby to posprzątać, zanim dziewczynki poszły spać, ale bardzo zadbały tego dnia, żeby pokoje były czyste i posprzątane i tak dalej. To ogólnie, jak mówię, jeśli chodzi o zabawki, to staram się dbać o to, żeby dziewczynki to robiły, a raczej nie ja, no bo już są wystarczająco duże, że spokojnie możemy to wszyscy razem to zrobić. No i też mieliśmy, zbudowaliśmy tutaj, e, taki zamek z kocami, z poduszkami i dużo książek czytaliśmy i dla nas było ważniejsze akurat tego dnia, żeby poczytać te dodatkowe kilka książek, a, niż skupiając się na zabawki. Też myślę, że taka równowaga jest, y, potrzebna.
Walk away. I know what you need. I would bleed for you, but you're taking somebody home. I know I need to move on. I need to be strong, but I don't wanna go home alone. No, no, no. I don't wanna go home alone. No, I don't wanna go home alone. Honey, won't you come on back?
No i jak już wszystko poodkurzałam, to stwierdziłam, że to jest dobry czas, bo mi zostało akurat dziesięć piętnaście minut, a żeby ogarnąć wszystkie dokumentacje. E, coś, co zaczęłam i zauważyłam, że z Johnem nie jesteśmy najlepsi, jeśli chodzi o umowy, uzupełniając wszystkie dokumenty dla dzieci, a też rachunki płacić i tak dalej, i tak dalej. I codziennie teraz dałam sobie pięć dziesięć minut wieczorem, żeby sprawdzić, e, czy wszystkie notesy są gotowe na kolejny dzień, czy mamy też ubranko na kolejny dzień i tak dalej. I tutaj widziałam, że musiałam kilka rzeczy podpisać, um, i kilka rzeczy sprawdzić, to na tym się skupiłam przez te ko-, ostatnie piętnaście dwadzieścia minut, przepraszam, dziesięć piętnaście minut.
Never walk away. I know what you need. I would bleed for you, But you're taking somebody home. I know I need to move on. I need to be strong, but I don't.
No i wy widzi-, widzicie <laughs> dziesięć minut, a to zajęło akurat troszeczkę ponad godzinę czasu. Ja sobie zrobiłam herbatę i zawsze mi ten papier wlatuje do herbaty. Drives me crazy. No i zrobiłam sobie herbatkę, usiadłam na kanapie i przeczytałam sobie trochę książki. Ostatnio bardzo mnie wzięło na czytanie różne książki. Może macie jakieś książki do polecenia? Skomentujcie poniżej, jak macie. No i uwielbiam też, e, te wieczory, gdzie dziewczynki śpią i nawet mam tą godzinę przed snem, żeby skupić się a, na czymś, e, dla samej siebie. Też polecam, e, to, jak macie chwilkę, żeby to zrobić. Też dajcie koniecznie znać, czy lubicie sprzątać wieczorami, czy po południu, czy rano jak wstajecie. Dajcie znać, kiedy to dla Was jest ten najlepszy czas, żeby ogarniać, e, dom. Jak ten filmik Wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze, Matylda i ja, i nasza baby Emma, i John życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!